Dzisiejszy odcinek powinien wnieść dla odbiorcy dwie wartości. Po pierwsze, chciałbym opowiedzieć Wam o procesie powstawania mojej nowej książki, a po drugie zdecydowałem się przeczytać jedną z moich ulubionych historii z gabinetu, czyli fabularnego opowiadania biznesowego, swoim głosem. Zapraszam Was do kolejnego odcinka mojego podcastu Work Life Sport Balance. Cześć, słuchasz właśnie podcastu Work Life Sport Balance, który powstał z przyjemności do robienia inspirujących rzeczy. Ja nazywam się Radosław Kozal, tworzę markę radosław kozal kropka p l i łączę ze sobą usługi konsultingu biznesowego, mentoringu dla przedsiębiorców oraz fotografii lifestyle'owej i reportażowej. Na co dzień z ogromną ciekawością towarzyszę przedsiębiorcom z całej Polski, pomagając im poukładać swoje sprawy, zarówno od strony biznesowej, mentalnej, jak i wizerunkowej. Ten podcast jest dla tych, którzy lubią łączyć edukację z rozrywką, mają otwartość mierzyć się z nieoczywistymi i krytycznymi pytaniami, a czasem po prostu szukają dla siebie inspiracji, by zrobić coś inaczej. Zapraszam Cię do wysłuchania dzisiejszego odcinka. Być może kojarzycie lub nie, ale gdzieś pod koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku napisałem książkę. To była książka, która była takim zwieńczeniem mojej drogi sportowej jako trenera, jako zawodnika, blogera, sportowca generalnie. Miałem takie duże poczucie chęci podzielenia się swoim doświadczeniem, żeby zostawić po sobie jakiś ślad. W ogóle, wiecie, napisanie książki to taki przyjemny aspekt życiowy, że jednak zostawiasz po sobie jakąś pamiątkę. Tylko problem polegał na tym, że napisałem książkę po tym, jak wyszedłem z branży sportowej, więc z perspektywy ani marketingowej, ani sprzedażowej, ani wizerunkowej to nie miało racji bytu. To była po prostu czysta wewnętrzna potrzeba i chęć, bo po prostu lubię pisać i zebrać tam jakieś swoje pierwsze przemyślenia na temat zmiany, która się we mnie dokonywała. Ale już wtedy, pisząc tą książkę, wiedziałem, że tak naprawdę czeka mnie zmierzenie się z koncepcją książki jeszcze raz. I podszedłem do tego tematu wraz z końcem zeszłego roku, czyli w grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, gdzie siedząc na Business Consulting Mastery w I R S M, naszła mnie taka myśl, taka inspiracja, że kurde, Radek, to jest ten moment, teraz po prostu to trzeba zrobić. I opublikowałem na LinkedInie post, w którym tak ni z gruszki, ni z pietruszki postanowiłem się zmotywować i zapytać ludzi chętnych, czy znalazłaby się jakaś firma, która Chciałaby mnie wesprzeć w procesie wydawniczym. To jest zawsze tam parę czy paręnaście tysięcy złotych, więc na ulicy nie leży, a ja, żeby nie wykładać ze swoich pieniędzy, stwierdziłem, że może znajdę jakąś firmę, która chciałaby w barterze się rozliczyć za jakieś działania marketingowe albo szkoleniowe, cokolwiek, jakiś mentoring. I długo nie musiałem czekać, bo <laughs> tego samego dnia w zasadzie znalazła się firma, która, jak się okazało, jej właściciel siedział po drugiej stronie ściany, też w instytucie I R S M, Bogdan Słomka, który jest C E O firmy At Once, czyli wydawnictwa, które zajmuje się właśnie wydawaniem książek. I Bogdan przyszedł do mnie i mówi: słuchaj, parę osób podesłało mi twojego posta, więc myślę, że mamy o czym porozmawiać, a my mamy taką potrzebę w naszym At Once, żeby przetestować na kimś usługę book coaching, czyli wsparcie w pisaniu własnej książki. Więc nie mogło zdarzyć się lepiej, nie, jakby to życie nie mogło się potoczyć po prostu lepiej i w ten sposób od pomysłu, inspiracji i możliwości przeszliśmy do działania. Ja faktycznie naprawdę się zawziąłem i biorąc pod uwagę swoje doświadczenie w pisaniu już pierwszej książki, wiedziałem, jak to mniej więcej trzeba zrobić, żeby to poszło sprawnie. Rozpisałem sobie swoje why, czyli dlaczego chcę to w ogóle pisać, co mnie motywuje, co mnie inspiruje, co mnie popycha do działania, dlaczego chcę napisać i do kogo przede wszystkim, komu chcę tą książką pomóc. No i wypisałem sobie podrozdziały i zacząłem pisać. I dużym zaskoczeniem w zasadzie zarówno dla mnie samego, jak i dla wydawnictwa było to, że tą książkę napisałem praktycznie w dwa miesiące, bo taki główny wsad, taką wersję roboczą naprawdę zamknąłem <laughs> z końcem chyba stycznia albo gdzieś, no może w połowie lutego. Po prostu wiedziałem, co chcę przekazać, większość tych rzeczy miałem już w jakiś sposób przepracowaną. Nieraz o tym pisałem w mniejszych publikacjach, więc trzeba było po prostu pozbierać te myśli i nadać im większy sens, zebrać w trochę większą całość. I tak powstała wersja robocza tej książki i nazwaliśmy ją Zdrowie, umiar i fantazja w biznesie od chaosu do porządku. I ta książka powstała z takich trzech moich powodów, trzech why, ale tak naprawdę składają się na nią cztery elementy. Po pierwsze, ta moja zmiana wewnętrzna, przejście przez kryzys psycho- psychiczny, przez załamanie, przez wypalenie zawodowe, pokazało mi, że przede wszystkim brakuje nam wiedzy psychologicznej nam jako takim zwykłym ludziom, która, a ta wiedza jest przecież dostępna, ona jest naprawdę łatwo strawna, ona jest bardzo ciekawa, bardzo przyjemna, można naprawdę wielu rzeczy się dowiedzieć. Faktem jest, że wiele koncepcji psychologicznych, kiedy wchodzi się w nie głęboko, jak na przykład analiza transakcyjna, to można się o tym uczyć latami, praktykować to i to jest trudne do, do jakby takiego stworzenia pełnego obszaru, obrazu, ale W ogóle dowiedzenie się o tym, że istnieje coś takiego jak analiza transakcyjna, że wewnątrz nas są różne głosy, które ze sobą czasami konkurują, wytłumaczenie tego w bardzo prosty sposób, albo że każdy z nas przejdzie przez kryzys dojrzałości, bo tak po prostu jesteśmy skonstruowani i tysiące ludzi, którzy brali udział w różnych ankietach, odpowiedziało, że jakby badacze wyciągnęli z tego, że jest co najmniej ten, te osiem kryzysów, powiedziałem chyba wcześniej siedem, ale jest osiem faz rozwoju człowieka dorosłego i że mniej więcej koło tego trzydziestego piątego, czterdziestego roku życia przyjdzie ta zmiana i ona w jakimś stopniu jest nieunikniona i że ty zaczniesz inaczej myśleć, zaczniesz inaczej się czuć, zaczniesz podważać status quo i zaczniesz mieć w związku z tym niezły, brzydko powiem, mindfuck. To takie rzeczy po prostu, one są nazwane, one są dostępne, tylko mało ludzi przekazuje to w jakiś taki ciekawy i łatwostrawny sposób. I ja podjąłem taką drogę, mimo że z wykształcenia oficjalnie psychologiem nie jestem, bo nie mam obronionego tytułu. Co prawda studiowałem psychologię w biznesie dwa lata i mocno się zajawiłem tym tematem, ale psychologiem nie jestem, ale postanowiłem, że parę takich koncepcji psychologicznych i filozoficznych po prostu zawrę w tej książce, bo one mi osobiście bardzo pomogły w procesie terapii, ale też w procesie po prostu autoterapii, lepszego zrozumienia siebie i parę po prostu takich ciekawostek na temat tego, w jaki sposób funkcjonujemy, w jaki sposób funkcjonuje nasz mózg, jak myślimy, jak reagujemy, jak możemy to przede wszystkim zmieniać, zawiera się w tym pierwszym rozdziale. Drugi rozdział jest ukierunkowany przede wszystkim jakby z intencją dla ludzi, którzy czują, że są dzisiaj w kryzysie, że są permanentnie zmęczeni sobą, że chcieliby coś zmienić, ale nie wiedzą, od czego zacząć. To wszystko jest przytłaczające, jest tego za dużo. To ten drugi rozdział, mimo że może brzmi to tak dosyć melancholijnie, ale on jest bardzo praktyczny i taki empatyczny dla czytelnika, żebyście wiedzieli, że to jest okej, że mamy kryzysy. A trzecim rozdziałem, on takim jest, powiedziałbym, trochę luźniejszy, bardziej mentoringowy, w którym dzielę się po prostu swoimi spostrzeżeniami dalej w kontekście właśnie tego, co odkryłem w ramach tych koncepcji psychologicznych, filozoficznych i, i tych moich przejściach, o tym, jakie mam sposoby na to, żeby sobie z tym radzić, bo nie zawsze przecież też czuję się świetnie, zwłaszcza jako osoba wysoko wrażliwa, która ma natłok myśli, jak to się mówi pięknie, jestem mentalnie nadwydajny, no to sprawia, że no nie zawsze czuję się świetnie, ale już dzisiaj jestem z tym okej, że mm, po prostu trzeba przetrwać takie gorsze momenty, usiąść, nazwać to, co się czuje, sprawdzić, czy to jest w ogóle prawdą, bo często się okazuje, że to nasze samopoczucie i nasze myśli w ogóle gdzieś wyprowadzają nas na manowca, jak usiądziemy i nawet zaczniemy sami do siebie gadać i nazywać to, co mówimy, to dochodzimy do tego, że to jest absurdalne i to jest w ogóle nieprawdziwe. To jest zawsze dla mnie niesamowite odkrycie.
Ale to, co chyba jest najfajniejsze w tej książce, co mieliście okazję być może już przez to przejść ze mną, bo między dwudziestym drugim a dwudziestym trzecim rokiem pisałem fabularne opowiadania biznesowe, gdzie chciałem pokazać, w jaki sposób myślę, w jaki sposób pracuję z moimi mentee, czyli z moimi klientami, i opisywałem historie różnych osób, które przychodziły do mojego gabinetu. Te historie są w stu procentach zmyślone, one są inspirowane czasami jakimiś zachowaniami, które obserwowałem i klientów, i znajomych, i rodziny, i swoje, gdzieś jakieś postacie filmowe, czasami jakieś osoby z książki, ale ja po prostu tworzyłem fikcyjne te opowiadania, no bo kontrakt mojej współpracy z każdym mentee polega na tym, że nie udostępniam rzeczy, o których rozmawiamy, jeśli oni sobie o tym nie życzą, więc jakby postanowiłem wejść na wyżyny mojej kreatywności, trochę zainspirowany, znaczy trochę w pełni zainspirowany twórczością Radosława Kotarskiego, jego książki Mężczyzna, który uderzy swoje dziecko. To jest też właśnie taki cykl, zbiór fikcyjnych opowiadań, niesamowicie właśnie przewrotny, żartobliwy, mądry, życiowy, życiowo. I ja chciałem, żeby te moje opowiadania też takie były. I te opowiadania będą przeplatały te trzy rozdziały, trochę nawiązywały do treści, którą aktualnie będziecie sobie czytać w tych trzech rozdziałach, ale takim głównym, główną moją intencją tych opowiadań jest to, że kiedy czytamy takie rzeczy, to przeżywamy różne trudne czasami sytuacje, czasami wesołe, ale w bezpiecznym środowisku, ale to sprawia, że nasz mózg, nasz umysł generalnie odpoczywa, przenosi się w zupełnie inne miejsce, pozwala przeżyć coś, pozwala doświadczyć, pozwala się po prostu wyświeżyć. I to było dla mnie istotne, że no, czytanie o koncepcjach psychologicznych, filozoficznych, o kryzysach i tak dalej może być męczące i może nastręczać pewnego wysiłku intelektualnego, a opowiadania mają was od tego oderwać. I w dzisiejszym odcinku chciałbym was zaprosić do jednego z takich opowiadań. Pierwszy, pierwszy raz mieliście okazję posłuchać w pierwszym odcinku, gdzie Paweł Wódczyński, profesjonalny lektor, przeczytał jedno z takich opowiadań. Natomiast dzisiaj zainspirowany komentarzem jednej z czytelniczek, Agnieszki Olek, świetnej fotografki z Warszawy, postanowiłem, że przeczytam dla Was jedno takie opowiadanie, moje ulubione, do którego mam szczególny sentyment, bo muszę przyznać szczerze, ono jest w pewnym sensie o mnie. Opowiadanie nazywa się List ojca do syna, a w rzeczywistości pisałem je z myślą o moich dzieciach. Oczywiście część rzeczy, która jest w tej historii, jest zabarwiona, część z tych historii w ogóle nigdy nie miała miejsca, ale intencja i to, co jest na samym końcu, to jest to, co postanowiłem, że chciałbym, żeby zawarło się w moim testamencie, gdybym, kiedy taki napiszę, żeby moje dzieci wiedziały, co myślałem i co przeżywałem jako ojciec. I z takim wstępem Was zostawiam. Zapraszam Was do drugiej historii z gabinetu, drugiej w tym podcaście. Przyjemnego odsłuchu.
Chwilę po naszej ostatniej rozmowie byłem bardzo przybity, powiedział na przywitaniu. Gdy go poznałem kilka miesięcy temu, jego sucha twarz była bardzo zmęczona. Pod oczami miał permanentne wory, które były pamiątką ostatnich ciężko przepracowanych lat. Był zaledwie czterdziestojednolatkiem, a wyglądał jak młody starzec. Jedyne, co trzymało go wizualnie przy jego wieku, to dość ekstrawagancki styl ubioru. Określiłbym go jako Casual Smart Plus, pstrokate dodatki w formie kolorowych skarpetek i dodatków w marynarce. Wierzyłem, że to nie przypadek, że te kolory symbolizują coś więcej, że są w nich zasoby do lepszej przyszłości. Co masz na myśli, mówiąc o przebiciu? Zapytałem zaciekawiony. Choć na pozór nie była to informacja dobra, mnie jednak nieco cieszyła. Pomyślałem, o, wreszcie dał sobie dostęp do emocji, mamy progres. Dziś faktycznie wyglądał nieco inaczej, ewidentnie coś się zmieniło. Spotykaliśmy się do tej pory kilkukrotnie, a nasze rozmowy były bardzo niekonkretne. Powód? Hm, nie zauważał tego, że jest w swoim własnym życiu nieobecny. Jego celem było poprawić relacje z żoną i dziećmi. Jak sam przyznał, w domu jestem ojcem, a chciałbym być tatą. Chciałbym, aby moje dzieci miały ze mną fajne wspomnienia, a nie tylko to, że po prostu byłem i spełniałem swoje role. Jednak każde spotkanie to było podobne do poprzedniego. Opowiadał o swojej pracy i życiu niemal z każdej perspektywy, tylko nie własnej. Zauważyłem to już po pierwszym spotkaniu. Człowiek rozwija się na trzech płaszczyznach: poznawczej, emocjonalnej i behawioralnej. W jego przypadku zarówno sposób myślenia i odczuwania emocji był do tej pory bardzo płaski, płytki, czasem wręcz na swój sposób nieobecny. Wiedziałem, że będzie to długi proces i szczerze trzymałem za niego kciuki, by w nim wytrwał. Tym bardziej, że nie wiedział, no i nie mógł wiedzieć, że mam na niego jakikolwiek plan. Pamiętasz? Zapytał. Naszą ostatnią rozmowę o zabawie w Lego z Antkiem i Leosiem? Zapytałeś mnie wtedy, co Antek powiedziałby o tacie bawiącym się z nim w Lego. Nie pamiętam, co wtedy wybełkotałem, ale to pytanie mocno utkwiło mi w głowie. Odpowiedziałeś tak, jak umiałeś. Nie uważam, żeby to był bełkot, spostrzegłem. Uśmiechając się i starając się odciągnąć od negatywnego myślenia na własny temat. A jak to się ma do twojego przybicia? Czy to ma związek? Tak, ma. Napisałem list, odpowiedział tajemniczo. Jaki list? Do moich synów. Naprawdę? Chcesz mi o nim opowiedzieć? Chcę ci go przeczytać.
Miałem pewne obawy i nie wiedziałem, jak je zwerbalizować. A co jeśli to list pożegnalny? Jak go o to zapytać? Jak teraz poprowadzić rozmowę? Jak zareagować? W czasie, gdy zaczął rozpakowywać kopertę, zapytałem: czy zanim go przeczytasz, możesz mi coś o nim opowiedzieć? Czego spodziewać się w środku? No jasne. Mówiąc to, ożywił się nagle, jak nie on. Położył list na stoliczek między nami. Chodzi o to, że przemyślałem sobie nasze ostatnie rozmowy i jak już kiedyś wspomniałem, ciężko mi jakoś nazwać myśli, nie umiem ich zebrać. Jestem architektem, nie psychologiem, kiepski ze mnie mówca. Pewnie jeszcze do tego wrócimy w naszych rozmowach. Natomiast jeśli chodzi o ten list, w piątkowy wieczór moja żona i dzieci zasnęły wyjątkowo wcześnie. Siedziałem w kuchni sam, oczy miałem jak pięć złotych, nawet naszło mnie szczerze mówiąc, by napić się kawy. Pierwszy raz od kilku lat miałem ochotę zrobić coś twórczego, dla siebie. Miałem szczerze dość firmowych problemów, klientów i pracowników. Na blacie leżał blok w kratkę, kredki i długopisy. Położyłem je przed sobą i zacząłem rysować różne figury. Czułem jednocześnie smutek i radość. To było dziwne. Co dawał ci ten smutek, a co radość? Wtrąciłem. Smutek ten sam, z którym po części przychodzę do ciebie, wynikał z poczucia bycia niewystarczającym tatą. A radość? Bo już nie pamiętam, kiedy ostatni raz tworzyłem coś niezdarnie na kartce papieru. To było bardzo fajne. I co było dalej? No właśnie, dalej. Nie wspomniałem o tym wcześniej, bo nie było takiej potrzeby ani okazji, ale kiedyś, dawno temu miałem dziewczynę w Krakowie. Ja mieszkałem we Wrocławiu. To była taka szczeniacka miłość na odległość. Najfajniejsze wspomnienie z tego czasu to listy, które do siebie pisaliśmy. Tak wtedy się ze sobą komunikowaliśmy, mimo że były już komórki. Trwało to jakieś pół roku, a potem ona przestała pisać, odbierać i zniknęła. Od tamtego czasu nie miałem z nią kontaktu, ale listy zachowałem. Naszło mnie wtedy, podczas tego rysowania, by je odszukać. Odezwał się chyba we mnie jakiś romantyk. Zaśmiał się na głos, a był to śmiech szczery i spontaniczny. Pierwszy raz go słyszałem. Kurczę, ale historia. Co było dalej? Zapytałem ciekawsko. O treści tych listów nie będę ci przytaczał, spaliłbym się ze wstydu. Ale obudziły we mnie ogromną tęsknotę. To było dziwne. Nie tęskniłem za nią. Tęskniłem za tamtymi czasami, wolnych od tylu zobowiązań i zmartwień. Zatęskniłem trochę za byciem takim sobą, jakim wtedy byłem. Czy ty słyszysz teraz siebie? <laughs> Widzisz to, co ja? Czy siedzi tu ze mną wciąż ten sam facet? Byłem poruszony i podekscytowany, czując i widząc te wszystkie zmiany w jednym człowieku w jednej krótkiej chwili. Moje słowa były ukrytym komplementem, którego nie mogłem mu nie dać. Zasłużył na to. Tak, widzę to. Sam się do siebie śmieję, ale to nie wszystko. Zamienia się w słuch.
W tej chwili schylił się po leżący na stoliczku list i zaczął go ostrożnie odpakowywać. Napisałem ten list do swoich dzieci. Pisanie wychodzi mi dużo lepiej niż mówienie. To był klucz, którego szukałem. I co jest w tym liście? Teraz zadając to pytanie, czułem już spokój. Przeczytam ci. Napisałem go do jednego syna tak, aby żaden z nich, ani młodszy, ani starszy, nie czuł się w przyszłości faworyzowany. Zrobiłem kopię i schowałem je w dokumentach rodzinnych z napisem Otwórz, kiedy mnie zabraknie lub gdybyśmy kiedykolwiek się od siebie oddalili. Poprawił się na fotelu, wyprostował okulary, odchrząknął i zaczął czytać. Kochany synu, gdy piszę ten list, jest wrzesień dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Mam czterdzieści jeden lat i czuję, że nie zawsze jestem takim tatą, jakim byś mnie potrzebował. Chcę, żebyś wiedział, że nad tym pracuję. Chcę ci powiedzieć, że uwielbiam się z tobą bawić, że robię wszystko na tyle, na ile potrafię, by dać ci tyle czasu, ile jestem w stanie dźwignąć. Czasami bywam przeraźliwie zmęczony i nie umiem tego już ukryć. Życie dzisiaj bywa trudne i skomplikowane. Mam nadzieję, że twoja przyszłość będzie łatwiejsza. Chcę cię o coś poprosić. Chcę, abyś nigdy nie wątpił w swoją wartość i to, że jesteś wyjątkowy. Nie umiem ci powiedzieć tego wprost, ale tak właśnie myślę. A czasem nawet, gdy zdobędę się na tę odwagę, ty jeszcze nie potrafisz tego docenić, zrozumieć ani wykorzystać. Taka jest właśnie największa niesprawiedliwość tego życia. Dzieci nie potrafią zrozumieć intencji dorosłych, a dorośli nie umieją być oddanymi przyjaciółmi swoich dzieci. Nie mogę obiecać, że nigdy nie popełnię błędu, który sprawi, że się ode mnie odsuniesz, choć jednocześnie chcę ci zagwarantować, że zrobię wszystko, tak jak potrafię najlepiej, żeby tego uniknąć. Gdybyś kiedykolwiek miał wątpliwość, czy jesteś dobrym synem, partnerem, mężem czy ojcem, jesteś. Nie zapomnij tylko o jednym. Proszenie o pomoc to nie wyraz słabości, a dojrzałości. Ucz się na moich błędach i bądź ciekawy świata. Kocham, przepraszam, dziękuję. Tata. A potem wstał, uścisnął mi dłoń i wyszedł, przedwcześnie dziękując za spotkanie. Na dziś tyle, Radek. Idę do domu, mam ochotę na Lego. Wrócę za jakiś czas. To był fabularny blok trenerski, a przytoczone historie mogą zawierać elementy prawdziwe, ale nie muszą.